Cześć, jestem właśnie na samym szczycie góry. Można to nazwać górą. Jesteśmy na wyspie Isz w miejscowości Weli Isz. I właśnie wdrapałem się przez krzaki, drzewa, kamienie, myślałem, że to będzie jakaś droga. Nie było żadnej drogi. I wdrapałem się na samą górę, żeby zrobić właśnie tego szota z drona. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo był bardzo męczący. Jest tutaj kupa krzaków, które mają kolce. Kamienie są też ostre i nie ma żadnej ścieżki. Trzeba było się przedzierać przez las. Także zaczynam myśleć, czy mam do mojego podstawowego zestawu fotografa, filmowca nie dorzucić jakieś maczety. Przypłynęliśmy tu wczoraj. Ee... Już nie manewrowaliśmy, bo nie było czasu, był totalny wieczór. Wybraliśmy się na tą kolację, którą Wam teraz właśnie puszczam. Konowa nazywa się Galia i zdecydowanie, gdy przepływam na Weli, do Weli Iża na wyspie iż <laughs> nie mogę tutaj być weganem ani wegetarianinem i nie jeść owoców morza, ponieważ w tej tawernie są bardzo pyszne i nie da się, nie da się, nie da się, nie da się, nie da się. Po prostu są tak dobre, że nawet ja kapituluję. Eee... Teraz zbieram się na dół, jest już t, pewnie dziś koło siódmej, ósmej, bo wyszedłem, wyszedłem bardzo wcześnie, żeby się tutaj dostać, bo tak przypuszczam, że nie będzie żadnej ścieżki. I teraz muszę znaleźć ścieżkę na dół. <laughs> I mi, że to nie będzie łatwe. Ale bardzo chciałem zrobić tego szota z drona, którego właśnie wcześniej wam puszczałem. A który, mam nadzieję, właśnie, że był nie tyle fajny, żeby się tutaj wspinać. Jest. No, nie fajnie, nie fajnie, jeśli chodzi o chodzenie. Jeszcze mam nie takie buty jak trzeba. Dobra, lecę na dół na kawę, tak jak zawsze. I pewnie jeszcze coś pokażę. Może to schodzenie po tych szakach, żebyście wiedzieli, jak to wygląda na razie.